Halo, witam, siema. Gramy matchup Stronghold na Haven. Oponent dostał Leszkę. My mamy Gotaja. Gotaj ma mniejszy koszt krzyków o minus otrzymany i dostaje procent dodatkowego szału z okrzyków w zależności od levelu, jeżeli dobrze pamiętam. Teraz sprawdzimy, czy nie kłamałem. Okrzyki kosztują 3 punkty many mniej, aha, czyli chyba jednak kłamałem albo informacja się nie zgadza. No i dają więcej punktów szału w zależności od poziomu bohatera, czyli jednak nie kłamałem. O, krzyk, rozbicie, logistyka. A oponent ma Leszko, czyli pajaca, który boostuje z krzyżowca lub fanatyka o plus 6 ataku, plus 6 defa i nie ma bonusowych jednostek. No dobra. Co mamy w gildii? Jest her, jest brz, zajebiście, mamy N-Worda i drugiego N-Worda, czyli grać się da. Mamy bardzo fajną gildię, jeżeli chodzi o krzyki, podoba mi się. I mamy również zajebiste arty, jak tutaj widzę. Prawie fajnie. Prawie średnio. Dobra, mamy ścieżkę. Jako że jesteśmy Gotajem, Gotaj ma super krzyki, to bardzo chętnie bym zagrał pod te krzyki. Tylko wiecie, jak to jest z krzykami. Musicie wyrolować bardzo fajne talenty, a przez fajne talenty mam na myśli oświecenie i jeszcze... Czy ja chcę lotny? Lotne drżyj na Paladyna w sumie brzmi spoko. Atak na pewno chcę. Jest dowodzenie. No dobra, pokażcie mi to. No dobra, to wygląda chujowo, bo nie mamy defa. Chyba żebyśmy grali bez empatii. Ale bez empatii to te krzyki są o kant dupy do otarcia. To bym wywalił. Wywaliłbym lotny po prostu. Bez lotnego da się grać. Ale będzie ciężko, jeżeli nie da defa. Dobra, jest głos szału. Oreczku mój kochany, co potrzebujemy tutaj? Dobra, w sumie szałma może być. Jest dyplo. Pamiątka. Lepsiejszy atak, ale defa nie widzę, co mi się bardzo nie podoba. Ciągle defa nie widzę. Dobra, znalazłem defa i już mi się troszkę bardziej podoba. Dobra, może grać się da. Może będzie się dało grać. Zejdźmy na razie tutaj. Ochrona Nie, musimy znaleźć witalność. Witalność bardzo grzecznie poproszę. Dziękuję. Dobra. 4, 4, 1, 4. Może być. Ekspert obrona. Lepszy krzyk. Chroń nas wszystkich.
Zejdziemy z empatii w takim wypadku. Zdecydowanie zejdziemy z empatii w takim wypadku. Chcę znaleźć pierw kulturystykę. Dziękuję. Lepszy szał. Dobra, zejdziemy z empatii. Definitywnie schodzimy z empatii na środku. I żeby było lepiej, z tego bodajże jest level. Tak, z tego jest level. Zszedłem z lotnego i zszedłem z empatii na rzecz tego buildu. Mam nadzieję, że będzie warto. Mam bardzo dużą nadzieję, że będzie warto. No dobra. W magicznych statach to trochę zsiepałem. Jak znaleźliśmy oświecenie, to nawet w siłę ponad magią można byłoby pójść. A w sumie... Tu jest też trochę pusto. Weźmiemy atak i na razie weźmiemy też wiedzę. Zrobimy tak. Bo defa ci u nas dostatek. Zagramy w taki sposób, gnamy na środek i wywalimy dyplomację z moralem. I zbijamy jeszcze obronę raz w dół. Trening głosu. Lepsze oświecenie. Dobra. I potężny głos. Tutaj mamy rozbicie światła. Nie dziękuję. Jest nauka okrzyków bojowych. Machiny wojenne. To też zbijamy. Teraz znaleźć ekspert oświecenie jest zajebiście. Dobra. Teraz jest ekspert oświecenie. Super. I teraz jakby jeszcze znaleźć mroczne odrodzenie i z mrocznego odrodzenia zrobić ekspert defa. To by było coś. To by było zdecydowanie coś. I znów Dywaniarz rozczarował dzień jak co dzień Ashan. Oj, tak, tak. Kolega pluje faktami. No dobra. Bierzemy tak, bierzemy tak i bierzemy tak. Jest mroczne objawienie. Z mrocznego objawienia byleby dostać ekspert defa i żyć się da. Mało SP. Można było brać jednak magiczną ścieżkę. Bez tego plus 2 do ataku. Ale i tak dostanę z jakiejś 3 SP tutaj, to mu odbiorę z 4 smell powera, chyba że jeszcze z level upa jakoś 1 SP wpadnie. Git jest ten Gotaj, dużo many, będzie czym krzyczeć.
Gites Gotajhan wyszedł. Dobra, dawaj tego. Sigma Centaur, tego, tego, nie tego. Lubię Pałokarasie, Pałokarasie jedzą gówno i bierzemy tak. No i dobra. Wszystko, co chciałem, mam. Może i trochę za dużo rzeczy w tym bolidzie upchałem, ale jak na moje jest gites. Pa, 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 pa. Czy ja mam coś jeszcze do wywalenia? Nie, nic nie mam do wywalenia. Dobra. No trudno, ekspert krwawy szał. No dobra, 40 combat stata, 10 wiedzy, 14 smell powera. Nie jest źle. Mogło być dużo gorzej. Nie udało się zdobyć co prawda ekspert defa, ale mamy ekspert krwawy szał, więc może uda się naszałować jednostki na fulla. Damy radę. Jeżeli nie spotkamy mroku, to damy radę. Jeżeli Riddle przegra grę psychologiczną i nie zagra mroku, to... O! Red Haven ze złym gryfem, jeżeli dobrze widziałem. Yep. Okej. Może być. 8, 16, 5, 2. To nie wygląda jak magia, więc dobrze, że je mamy rozbić. Oświeconego tutaj. Silny wódz. Nie, nie chcę, żeby Pałokaraś pierwszy dostał po ryju. Kobieta ma rzucać hejsty, a Edgy ma grać na tamburynie. No i nie ma tak naprawdę żadnego skosa do wykorzystania w ten sposób. No i czad. Dobra, co on tam ma? Atak, obrona, dowodzenie. O, dowodzenie bez boskiego. Moje ulubione. Dobra, wpadł na prowokację, dostał po głowie. Ty, to strzel mu na prostej. O, w damage'u nie wyszedłem jakoś super na minus. To co, sprawiedliwie dopchamy drży na kaszlaka i zaprosimy go w nasze szeregi.
No nie! Fanatyka mi tepnął. O, to zaboli. A Destro kolega upchał. A nie, jak tak, to czad. Jak ziomek Destro upchał, to fajnie. To szanuję. No nie, na badlaku. Ile mamy tego badlaka? Dobra, -2. Ma to sens. Znaczy dobra, w sumie kaszlak może nic nie zrobić, jeżeli siądzie mu słaba rolka. To nie jest zimna śmierć. Słaba rolka kaszlaka nie jest zagrożeniem. 20, 43. Idź sobie stąd, nikt cię nie lubi. A aniołkowi zaczniemy rozdawać choroby weneryczne. Dawaj, zbadroluj, nie zrób absolutnie nic, jak na kaszlaka przystało. Bardzo ładnie, kaszlaku, jesteś super użyteczną jednostką i każdy cię potrzebował. Top, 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 kop. To jest najlepsze, co mogę zrobić. O, 3 archy, ale to ma pyrgę w łapie. No tego Serafa to do końca będzie trzeba klepać. O nie, zbóju. Jak mogłeś? To był mój super użyteczny unit Centaur. Jest mi teraz smutno. Chcę się upewnić, że to zdechnie. Dobra. Skasowany. I hejs tutaj. Dobra, po Karasiu nawpierdalasz się teraz. No i co, mana Leszkę poszła w... No, wszyscy wiemy gdzie. Okej, no skosa miał. Wykorzystał go bardzo dobrze. Double hita nie ma, nic sobie nie zrobiłem. Om nom nom. Okej, fanatyk pociął mi trochę kolegów. Dawaj, strzel w cyklopa. Strzel w ten jakże ważny target. Wow, ty <laughs> potworze! Ach, ty okrutny unicie! Litości, nie bij mnie! Skrzywdźmy gryfa.
Dobra, profesjonalnie pokrzepiającym, żeby pomorasować. Tutaj mamy skosa, tego wykorzystamy zawodowo. O, jeps. Nic nie bije. Tutaj damy weaknessa, fanatyk nie będzie jednostką. I zablokujemy teraz tego. Badlaczek aj karamba. Teoretycznie mogłem straszyć Szadzia, ale nie widziałem w tym celu. Teraz zablokujemy hersztem kaszlaka. No i kaszlak przestaje być problemem społecznym. Ale badlakujemy. Małe zagrożenie. Ona... Nie, dobra, już się przestraszyłem, że straciła dwa poziomy szału, bo miała drugi i nagle pasek mi zniknął u niej, w sensie kropelki na pasku. I już się przestraszyłem. A, pa, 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 pa. Idź sobie stąd. Nakarmimy psa. No i bez kontry, fajno. Dobra, teraz cały szał z niej spadł i jest to wytłumaczone. To już dla bezpieczeństwa narodowego daj mu slowa. Taką piramidę. Świetny żart, 10 na 10, polecam się na przyszłość. Jeps. Pompuj, pompuj, pompuj się herszcie. Ja mam eksperta, prawda? Mam. Ale zaraz klikniemy w pedał gazu. No, jeszcze trzecią chorobę weneryczną sobie daj, zajebiście. Jego. A se tłucz kobietę. Kobieta swoją powinność wykonała, upośledziła konia. To dziwnie zabrzmiało. Jeps. Mamy całego Paokaja i zaraz wciśniemy pedał gazu na herszcie i będziemy... Dobra, to raczej jest win. Kolega, jak powiedział, oszukał go dywaniarz, więc... Bzz. Boink. Na gryfie jakby weaknessem dopchać, byłoby super. Jeps.
On ma haste'a od szamanki. Ma, dobra. To szamanka jeszcze ostatnią powinność dopcha. Haste na Paokaja. Ty sobie stąd idź. Dobra. Dopchaj na gryfa. Wierzę, że dobijesz. Wiara nie działa. Co on tam ma weaknessa? Ma weaknessa. Czyli teraz slowek wchodzi. Dobra. Powinność szamanki została wykonana. Nadal stoi jednak. No, fanatyk, super dobra jednostka, dobra robota Leszka. Cieszę się, że go boostujesz. Kolejny szał nabity. Bój się Boga. O, to już jest napompowany bydlak. W następnym momencie jeszcze mogę mu kliknąć zew krwi, że miał 5 milionów szału. Ale za ten... No to teraz się bawimy. Mamy napompowane bydle. GG nie przedłuża. O, no nie! Jeszcze jeden. No. Zgoda. No, szkoda. No cóż. Trzy kropelki na herszcie przeraziły każdego. Nawet Leszkę pod destro. No dobra, mamy drugą gierkę na Riddla. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli pary pozwolą, to nagramy jeszcze trzecią gierkę. A ja na razie wam dziękuję i do zobaczenia w innym materiale. Siema.